Cześć drogi widzu, witam Cię z mojego inteligentnego domu. Dla alergików sezon mamy w pełni. Ja jestem uczulony na trawy, mniej więcej od początku czerwca do końca lipca kicham, mam katar i w nocy gorzej śpię. A rano budzę się z wyschniętymi oczami. Jeżeli jesteś alergikiem, to na pewno wiesz, o czym mówię. Przeczesując kiedyś rubieże internetu, natrafiłem na artykuł mówiący, iż na te dolegliwości może pomóc oczyszczacz powietrza z filtrem HEPA. Postanowiłem to wypróbować i tu z pomocą przyszła firma Xiaomi, która użyczyła mi do testów swój najnowszy oczyszczacz powietrza Xiaomi Purifier trzy H. Urządzenie w stosunku do poprzedniego modelu charakteryzuje się większą mocą, a co za tym idzie możliwością oczyszczenia większej powierzchni. W tym wypadku jest to do czterdziestu ośmiu metrów kwadratowych. Został on wyposażony w filtr trzysta sześćdziesiąt stopni, to znaczy filtr wstępny w postaci siateczki, która zatrzymuje największe zanieczyszczenia, filtr HEPA, który usuwa w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesięciu siedmiu procentach zanieczyszczenia pyłkowe typu P M dwa i pół, kurz i bakterie. Filtr węglowy, który odpowiada za usuwanie przykrych zapachów oraz szkodliwych gazów. Żywotność takiego filtra przewidziana jest na sześć miesięcy. Możemy też dokupić inne filtry. Fioletowy, antybakteryjny czy zielony ze zwiększoną ilością węgla aktywnego. Sterować nim możemy za pomocą dotykowego ekranu, aplikacji w smartfonie lub, jak w moim wypadku, e, integracja z centralą inteligentnego domu. Na wyświetlaczu widzimy poziom stężenia pyłu w P M dwa i pół, temperaturę, wilgotność panującą w pomieszczeniu oraz aktualny tryb pracy. Dostępne są trzy tryby pracy. Nocny, który jest bardzo cichy i bez problemu można przy nim spać. Automatyczny, który steruje obrotami wiatraka w miarę potrzeby oraz wybór prędkości, w tym wypadku niski, średni lub wysoki. Ja swoje urządzenie ustawiłem w sypialni, która ma dwadzieścia dwa metry kwadratowe. Co prawda natężenie pyłu w P M dwa i pół jest teraz stosunkowo małe i automatyczne filtrowanie w tym wypadku nie pomoże, ale zawsze pozostaje tryb ręczny. Ustawiłem więc sobie automatyzację, która uruchamia oczyszczacz na godzinę przed moim pójściem spać przy maksymalnych obrotach, ponieważ jest on cichy, nie przeszkadza dzieciom, które śpią w pokojach obok.
Działa w takim trybie godzinę, po czym przechodzi do trybu nocnego, gdzie cichutko pracując nie przeszkadza nam, kiedy my kładziemy się spać. Jeśli jesteście ze mną od dłuższego czasu, to zapewne wiecie, że swoim inteligentnym domem zarządzam przy pomocy Home Assistanta działającego na centrali OneHub. Zacząłem więc od tego, że również i oczyszczacz <laughs> musiałem podłączyć do tego ekosystemu. Tak jak w przypadku innych urządzeń Xiaomi, konieczne jest najpierw wyciągnięcie tokenu, który umożliwi nam podłączenie urządzenia do zewnętrznego zarządzania. Niestety instalacja aplikacji Mi Home w wersji pięć cztery czterdzieści dziewięć potrafiła dodać urządzenie, ale nie można było wejść w jego ustawienia i wyciągnąć w ten sposób tokenu. Znalazłem jednak wpis na forum Home Assistanta mówiący o tym, że można to zrobić w inny sposób. Cały opis znajdziecie w linku pod filmem, a ja pokrótce powiem, o co chodzi. Należy zainstalować aplikację w najnowszej wersji, za jej pomocą dodać urządzenie, następnie odinstalować tą wersję i zainstalować starszą wersję, która pozwoli nam na odczytanie tokenu w logach. Ponieważ teraz mam iPhone'a i nie mogę instalować aplikacji spoza App Store, to skorzystałem z emulatora Androida BlueStacks. Zainstalowałem go na swoim komputerze i polecam Wam też taką opcję. Tak jak i pozostałe urządzenia Xiaomi, aby je dodać w Home Assistancie, należy dodać do pliku configuration yaml następujący wpis. W repozytorium Hacks znalazłem bardzo ładnie wyglądającą kartę Lovelas. Niestety nie udało mi się jej uruchomić w mojej wersji asystenta zero dwanaście cztery. Tak wyglądają właściwości urządzenia po jego dodaniu. Jak widzimy, możemy śledzić wszystkie parametry samego oczyszczacza, jak i jakości powietrza. Co zauważyłem? Tak, mam go od około dwóch tygodni. Wydaje mi się, że lepiej się zasypia. Lepiej na pewno śpię, rano nos nie jest zatkany, a oczy wysuszone. Kiedy wchodzi się do pokoju po godzinnym filtrowaniu na maksa, to powietrze ma taki przyjemny, świeży zapach. Cena urządzenia w porównaniu do urządzeń innych marek jest dość atrakcyjna. Można je dostać za około siedemset złotych, co według mnie jest bardzo dobrym współczynnikiem jakości do ceny. Ciekaw jestem, jak taka odczuwalna różnica będzie w sezonie jesienno-zimowym, kiedy to jakość powietrza w naszym kraju dramatycznie spada. No i wtedy na pewno będzie to bardziej widoczne, ale muszę poczekać, żeby to przetestować. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zachęcam do subskrypcji tego kanału. Jest nas już prawie tysiąc. Mam nadzieję, że niedługo tam dobijemy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!